Dzień dobry widzowie, dwudziestego dziewiątego grudnia, trzecia trzydzieści. Dotarłem do ciężarówki. Odpocząłem w domu. No i jadę na tego Flower Welsha. Jeszcze ponoć dzisiaj i jutro i będzie koniec. I będzie wolne. Także tak, witam ponownie. Update sytuacyjny. Z Flower Welsha wyjechałem o godzinie piątej rano. Pracę dostałem taką jak kiedy ja zacząłem w czwartek. Także spoko. Lidl Newton i Asda Washington. Dwa miejsca. Zostało mi jeszcze osiemdziesiąt kilometrów do Lidla. Tam e, rozładowuję dwadzieścia pięć palet, osiem palet w Asdzie. No i później mam dzwonić, e, dokąd mam wracać. Za dużo czasu pewnie znów mi nie dostanie, gdzieś tam dojadę i pewnie jutro rano będę coś ładował i wracał do nich. I chyba to będzie ostatni trip przed Sylwestrem, bo no chyba, że jeszcze jutro coś takiego konkretnego, szybkiego, małego wymyślą. Gdzieś tam lokalne rozładunki, załadunki i koniec. I to będzie prawdopodobnie koniec mojej pracy dla nich, ale to zobaczymy, bo z piątku na sobotę mam jechać z double deckerem z powrotem do dla Pallet Force'a, jeden szybki trip. No i później muszę zrobić breaka i wracam na flatbeda od poniedziałku. No ale to, no to jeszcze wszystko zobaczymy. Na razie są takie plany, ale jak to wyjdzie, to się zobaczy. Witam ponownie. Dojechałem do tego Lidla, ale tak cholernie nie chce mi się dzisiaj pracować, że ja idę, zrzucę te szybko dwadzieścia pięć palet, przyjeżdżam tu z powrotem na parking, zjem śniadanko, może jakaś krótka drzemka i dopiero pojadę do tej jazdy. Taki mulący dzień, szczególnie ta niedziela, że w ogóle nie chce się pracować. Teraz mam gdzieś jechać na B sto trzy. B sto trzy, cofamy.
No dobra, rozładowane. Teraz czekam za dokumentami, to w międzyczasie zrobię sobie śniadanko. Wjedzie kiełbaska smażona z dwoma jajeczkami i do tego chleb twarogowy z twarogiem. <laughs> No i śniadanko gotowe. dziesięć minut. Witam ponownie. Asda Washington rozładowana. Dostałem załadunek na jutro, jadę po kwiaty. Także do załadunku mam sto siedemdziesiąt kilometrów. Podjadę tak sto pięćdziesiąt, bo tam nie ma gdzie stać, więc muszę zajechać na swoją starą miejscówkę, gdzie jest cisza, spokój, muszę się w końcu wyspać. Nie muszę wstawać o trzeciej w nocy. Dzień dobry widzowie, trzydziestego grudnia, godzina szósta trzydzieści. Przyjechałem na te Jay-Z Flowers, zmieniłem naczepy fajnie. I mam dwa dropy dla Aldiego, e, Swindon do lot trzysta trzydzieści kilometrów, że trzeba będzie breaka robić po drodze, i Cardiff. Tak samo dwa Aldiki, dwa razy dostawa kwiatów, że spoko robota.
Dobra, przyjechaliśmy na Aldika do Swindon. Musimy zrzucić te kwiaty i grzać później jeszcze do Cardiff, bo tu był booking na trzynastą, czekałem, nie wpuścili wcześniej. Czekałem trzy godziny. W dupę z takim czymś. Ej, trzeba tak to rozładować samemu tutaj. Także biorę się do roboty. Jadę z koksem. Swindon, więc tak, Swindon rozładowany. Na tej naczepie były tylko dwa pasy. Tą wysoką paletę tak zabezpieczyłem, bo dałem to tutaj paletę, żeby nie jebnęła na zakrętach na prawo. Tą, żeby do tyłu się nie walnęła, to tak, bo to są kwiaty, w środku w tych, tych jest woda. W tych plastikowych one stoją w takiej tej u góry są osunięte kartonem. No i dałem z powrotem ścianę, żeby zabezpieczyć ją tak, żeby do tyłu też się nie, nie cofnęła. Więc powinno przejechać te sto czterdzieści kilometrów i nie będziemy zbierali tego z naczepy. <laughs> Także nic, niech sprawdzają. Idę, oddam klucz, zabieram swoje papiery i jadę do Cardiff. Witam widzowie ponownie. Update sytuacyjny, to już nocny. Rozładowałem Cardiff. Kazali wracać na pusto do nich tam na yardzie. Śmigam do E V. Oddam im tą naczepę. Zostało mi tam jeszcze osiemdziesiąt kilometrów. No i zobaczymy, czy to jest koniec, czy dadzą mi jeszcze jakąś robotę na jutro. Dzień dobry widzowie, witam w ostatnim dniu roku, trzydziestego pierwszego grudnia. Cieszyłem się, że już nie będzie pracy, a tu dali mi cztery miejsca do rozładunku. Ale tyle dobrze, że wokół komina to Nuneaton, Derby i dwa miejsca w Corby i to będzie na koniec. Wracam do nich na pusto.
Oddaję naczepę i wracam do domu. Znaczy dzisiaj luzacki dzień. Mam nadzieję, że szybko to opierniczę, że się wyrobię w, tam w cztery i pół godziny jazdy i o dwunastej będzie koniec, a jest godzina już szósta rano, zacząłem o piątej. Także spoko, spokojny dzień. Witam ponownie, widzowie. Update sytuacyjny. E, dwa miejsca już rozładowane. E, teraz z Derby lecę do Corby. Tam mam dwa miejsca. Tam do lotu jest sto kilometrów. Jest godzina dziewiąta, to czyli dziesiąta trzydzieści powinienem tam dolecieć. Jak dobrze pójdzie, jedenasta trzydzieści powinienem być pusty, tak jak sobie planowałem, żeby to do dwunastej się wyrobić. Zjazd do nich na bazę, oddać naczepę. To do szesnastej <clears throat> powinienem się wyrobić, żeby być w domu. Że dzisiaj jest ostatni dzień roku, a skończyła mi się kawa w samochodzie. No to jadę sobie na C P N, kupię Starbucksa i opierniczę jakiegoś hot doga. Nie jem tego na co dzień, takiego paskudstwa, to wysokokaloryczne. Ale że dzisiaj ostatni dzień roku, to sobie pozwolę. Więc tak, kawa Starbucks wjeżdża, do tego hot dog i ich ala bułka. Mięso ćwiartkowieszczego do, z serem. W miarę to jest wszystko zjadliwe, ale na dzisiaj nie ma czasu na gotowanie. Kawa się skończyła. Także wszystko dzisiaj na szybko, aby to szybko opierniczyć i wracać do domu. Także ja zawijam wrotki, palę furę i lecę dalej. Witam ponownie, widzowie. Ja już na bazie. Skończyłem pracę. Hmm. Papiery zrobione, rozliczone. No i tyle. I czas do domku. I chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowka, zdrówka, bo to jest najważniejsze. Tyle samo wyjazdów, co powrotów. I niech ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie lepszy niż ten dwa tysiące dwudziesty czwarty. Także do usłyszenia i do zobaczenia już w nowym roku. Pozdrawiam.